Cześć, witam Was. Z tej strony Marcin i dzisiaj udajemy się na wyrmy. Jest sto sztuk do zabicia. Lecimy na stateczek w tym momencie, jesteśmy w Edron. O, a te kulki, co tu widzicie, to są kule do armat. Dobra, płyniemy do Liberty Bay. I w Liberty Bay są wyrmy. Jest też Elder Wyrms, ale nas to nie będzie interesowało. Wyrmy są wrażliwe na lód i śmierć, więc dzisiaj będę trzepał z, z łuku, ponieważ na łuku mam dodatkowy atak lodowy. Więc wchodzimy tutaj. Aha, dobra, tu nikogo nie ma. Ja zostawiam liścik. Ok. Zakładam łuczek. Cóż mogę więcej tutaj na siebie założyć? Mogę założyć na siebie amulety od energii. No i co? Robimy sumonka i działamy. Dobrze. Na razie interesują mnie tylko i wyłącznie temki, ponieważ ma, nie mam zbyt wiele kapa, żeby zbierać złoto.
Mamy pierwszy itemek. Focus Capa. Narzuta dla postaci magicznych. Magic Level plus jeden, Arm dziewięć. I kosztuje pięć tysięcy dziewięćset siedemdziesiąt siedem, ale to chyba na markecie, bo, bo możliwe, że kosztuje sześć tysięcy U N P C. No zaraz to sprawdzimy. Tak dokładnie, sześć tysięcy kosztuje U N P C. Jak widać, bardzo szybko wszedłem na minus.
Zauważcie mój experience rate. Przed chwilą zniknął mi summon. Experience rate było osiemset ponad tysięcy na godzinę. No ale summon zniknął i teraz już tak nie będzie. Na wyrmy opłaca się tylko i wyłącznie przychodzić dla punktów. I no i dla też dla experience, nie? Dla, żeby sobie level podgonić, ale tutaj zarobku nie ma niestety. Ja staram się mniej więcej wyjść na zero. Dlatego unikam kontaktu z nimi, żeby nie zbierać obrażeń. Jest dwudziesta minuta, a ja mam prawie już wszystkie zaliczone. Dobra, lecimy dalej. Aha, pójdziemy dołem. Ciężko jest mi utrzymać pieniążki na plusie. Jak grałem z Summonem, to było to lepiej. Macie tutaj w analizerze mój lot i, i widać jest tam, że tam jedną rózgę udało mi się zlocić i, i jeden armor dla maga. Nic szczególnego.
Wpadła sukienka, więc mogę sobie nabić swojej many. O, i tu jest też fajnie, bo... Ojej, oj. Chyba nie wziąłem tego, bo... Tak, teraz wziąłem. Jeszcze jedną zabijemy przed wyjściem, bo się pojawiła. Ojej, ucieka. Nothing. Bardzo ładnie, nic nie zrzuciła. Dobra, i zabieram liścik do plecaczka. I tak jak widać, jestem dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt na plusie. Mam na sobie full many, full życia, więc już nic nie muszę doładowywać, nic nie będę tracił z tych dwóch tysięcy trzystu pięćdziesięciu. I to, co widzicie, zlociłem w analizerze na górze. Sukienka, zbrojka dla Maga, y, rózga i siedemnaście y, Wyrm Skull to są do nasyceń. Takie. Y, one dają chyba y, ochronę od energii. No i rózga od też dla magicznych postaci. Taka za trzy tysiące sześćset. Troszkę strzałek. Strzałki się przydadzą. Manki, dwa diamond, kryształy diamentu. No i pięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt złota, z tym, że złota nie zbierałem całą sesję. Sesja trwała dwadzieścia pięć minut albo i nawet mniej. Także mogę to odhaczyć, odhaczamy, cyk. O, mam Elder Wyvern. Mógłbym to teraz pobić, ale czterysta sztuk raczej chyba nie. Może się skuszę na Crystal Spider. Odhaczę sobie Crystal Spiders, to zrobimy. Przy okazji jeszcze strzelimy dwieście Ice Golemów razem. To będzie dosyć ciekawy film. Także pozdrawiam i do usłyszenia.